Cześć! Dziś porozmawiamy o networkingu, ale nie takim, jakiego się obawiasz, pełnym sztucznych uśmiechów, wymuszonych rozmów. Chcę Ci pokazać, jak strategicznie podejść do budowania sieci kontaktów, która może przynieść Twojej firmie ogromne korzyści. Dowiesz się o mitach networkingu, jak budować networking skutecznie, w jakich miejscach budować sieć kontaktów i dlaczego warto. Na początek rozprawię się z mitami w networkingu. Mit numer 1. Poznawanie jak największej liczby osób. W networkingu nie chodzi o liczby. Prawdziwy networking to budowanie trwałych i wartościowych relacji. Mit numer 2. Chodzenie na spotkania. Liczy się jakość rozmów, a nie liczba spotkań. Lepiej spędzić czas na jednej dobrej rozmowie niż na 10 powierzchownych. Mit numer 3. Zbieranie wizytówek. Nie chodzi o to, żeby zbierać wizytówki jak Pokemony. Kolekcjonowanie kontaktów na LinkedIn jest mało praktyczne, jeśli nie utrzymujesz kontaktów z poznanymi osobami. Inwestuj czas w regularne spotkania, wiadomości i e-maile. Mit numer 4. Znajomi tylko z Twojej specjalizacji. Szeroki krąg znajomych przynosi świeże pomysły i nowe perspektywy. Warto mieć znajomych w różnych branżach, bo nigdy nie wiadomo, skąd przyjdzie najlepsza inspiracja. Mit numer 5. Koncentrowanie się tylko na budowaniu silnych relacji. Jest taka zasada budowania relacji. For season, for reason, for lifetime. Czyli budując sieć kontaktów, nie zakładaj, że relacje ze wszystkimi osobami muszą być silne. Czasami będą to znajomości na krótki okres, innym razem tylko na czas trwania jakiegoś projektu lub sytuacji. Ostatni typ relacji to te na całe życie. Każda relacja ma swoją specyfikę i czas trwania. Dobrze to wiedzieć. Mit numer 6. Tylko zawodowy networking. Networking to nie tylko praca. Relacje budujemy poza biurem i w przeróżnych okolicznościach, na przykład w życiu prywatnym i wokół naszych zainteresowań, w klubach sportowych, podczas wycieczek, wśród rodziców naszych dzieci. Pamiętaj, że kontakty możesz nawiązywać w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Zatem jak zabrać się za networking? Networking jest jak planowanie wielkiej podróży. Trzeba wiedzieć, dokąd zmierzamy, jakie kontakty są nam niezbędne. Zaplanuj rozwój swojej sieci kontaktów na trzech poziomach: strategicznym, operacyjnym i taktycznym. Zacznij od planu strategicznego. Najpierw zadaj sobie pytanie, do czego jest Ci networking potrzebny? Jakie kontakty są Tobie niezbędne? Czy poszukujesz partnerstw, budujesz markę ekspertki lub eksperta, poszukujesz inwestorów lub nowych klientów?
Zacznij od celu. Kolejny krok to planowanie operacyjne. Kiedy wiesz już, jaki jest strategiczny cel networkingu, zejdź stopień niżej. Opracuj listę miejsc, wydarzeń, w których poznasz nowe osoby. Zaplanuj kalendarz z wyprzedzeniem rocznym, a następnie aktualizuj każdego kwartału i miesiąca. Dlaczego warto planować rocznie? Na przykład udział w konferencjach wymaga analizy, w których wydarzeniach warto wziąć udział. Spontaniczne planowanie nie jest dobrym rozwiązaniem. Networking to jak zarządzanie projektem. Trzeba mieć plan i trzymać się harmonogramu. I na koniec podejście taktyczne, czyli rozplanowanie zadań do zrealizowania w najbliższym tygodniu. Z kim będę w kontakcie, jakie nadarzają się okazje. Taktyczne działania są jak organizowanie listy zadań. Z kim zjem lunch, z kim wypiję kawę, z kim umówię się na spotkanie online, a z kim spotkam się osobiście. W ten sposób masz mądrze zaadresowany networking i każdego tygodnia realizujesz cele strategiczne określone wcześniej. I najważniejsze, nie działasz chaotycznie. Masz już plan, jak budować sieć kontaktów, teraz wejdź na wyższy poziom, czyli jak dobrze robić networking. Nie wiesz, jak zacząć rozmowę z obcą osobą? Zacznij od pytania. Czym się zajmuje, jaką ma firmę, jakie ma wyzwania w biznesie. Pytania o czyjeś życie zawodowe naprowadzają na znany teren, gdzie można swobodnie opowiedzieć o sobie. Potem możesz już nawiązać do odpowiedzi i kontynuować rozmowę. Druga sprawa. Przedstaw się w ciekawy sposób. Na przykład uczę networkingu tak, aby każdy czuł się w nim swobodnie i budował wartościowe relacje. Albo inna wersja. Tworzę innowacje, które budują nowe źródła zysku dla każdej firmy. Niech ludzie wiedzą, w czym jesteś dobra, dobry. Nie trzeba dużo mówić o sobie. Wystarczy jedno zdanie, które zapada w pamięć oraz pozwala na kontynuowanie rozmowy. Przygotuj kilka wersji dla różnych grup i na różne okazje. Trzecia sprawa. Najpierw daj wartość. Networking to dawanie, potem branie. Zastanów się, w jaki sposób możesz dostarczyć wartości. To może być link do ciekawego artykułu, raportu lub połączenie osób w Twojej sieci. Networking to budowanie wiarygodności i zaufania, a poprzez dostarczenie wartości pokazujesz siebie i swój charakter. Kolejna sprawa, zadbaj o różnorodność sieci kontaktów. Unikaj budowania sieci kontaktów wokół jednej grupy. Różnorodność daje możliwość szybkiego dotarcia do właściwych osób w kluczowych sytuacjach. Czasami potrzebujesz kontakt do prawnika, informatyka, nauczyciela matematyki. Jeśli zadbasz o szeroką sieć kontaktów, łatwiej będziesz odcinać kupony od wykonanej pracy. Na koniec sprostuj trudne sytuacje. Niech drobne nieporozumienia nie zniszczą znajomości. Lepiej wyjaśnić różnice zdań niż palić mosty. Każdy z nas jest inny i szczególnie w początkowej fazie znajomości potrzebujemy wyrozumiałości i cierpliwości.
Czy podoba Ci się networking? Chcesz więcej? Czas na poziom zaawansowany. Wykorzystuj Smart Talk i aktywne słuchanie. Smart Talk to nic innego jak naprowadzanie rozmowy na poszukiwanie wspólnych tematów. Studia, wakacje, remont, kariera. Znacznie łatwiej rozmawia się z kimś, kto podziela nasze zainteresowania, wartości lub nasze historie krzyżują się w nieoczekiwanym miejscu. Wtedy klika i rozmowa toczy się już swobodnie. Z kolei aktywne słuchanie pozwala na ciekawe prowadzenie rozmowy, bo podążasz za informacjami, które masz od rozmówcy. Aktywne słuchanie to także większa empatia i wrażliwość na historię drugiej osoby. Takie emocje są podświadomie wyczuwalne, wtedy budujesz silniejszą więź. Na wyższym poziomie networkingu dbamy o to, aby stale aktywować sieć kontaktów. Warto być osobą aktywną, dzielić się newsami, raportami, szybko reagować na potrzeby osób w sieci. I na koniec wyższy poziom networkingu to budowanie wizerunku eksperta. Niech Twoja sieć kontaktów wie, z czym może się do Ciebie zgłosić. Jako ekspertka czy ekspert łatwiej budujesz swoją wiarygodność dzięki obecności w mediach, udziałowi w konferencjach i panelach oraz kiedy dbasz o swoje media społecznościowe. Z pewnością zastanawiasz się, gdzie możesz budować networking. Networking to nie tylko spotkania biznesowe. Warto angażować się w wydarzenia, szkolenia, webinary, media społecznościowe, działalność charytatywną, mentoring, akceleratory, programy grantowe, biznes miksery i organizacje networkingowe. Nie zapominaj o miejscach, gdzie poprzez swoich najbliższych możesz dotrzeć do nowych znajomych. Spokojnie może to być szkoła i zajęcia pozalekcyjne Twoich dzieci. Miejsc do networkingu jest wiele. Jak widzisz, korzyści z posiadania sieci kontaktów są olbrzymie. Networking to kapitał społeczny, niewidzialna siła powiązań, która ułatwia działanie, dostęp do zasobów, informacji, finansów, ludzi. To wszystko daje przewagę w biznesie. Przekłada się na szybkość działania, większe zaufanie i możliwość otrzymania wsparcia. W dzisiejszym skomplikowanym świecie sieć kontaktów jest nieoceniona. Podsumowując, networking to inwestycja w przyszłość Twojej firmy. Dzięki strategicznemu podejściu do networkingu możesz stworzyć silną, zróżnicowaną sieć kontaktów, która przyniesie Ci sukces na długie lata.